Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik, witajcie w kolejnym odcinku z FarmingSimulator19, no i oczywiście na serii Rolnicze Przygody na Osinie. I dokładnie tak, nie było znowu dużo odcinków, bo skończyłem serię z 13, wczoraj wam dałem takie odcinki 3 razy z rzędu, to aż szok. No i tak dzisiaj sobie wracamy na Osinkę, troszkę zmian znowu było. To wam pokażę, co się zmieniło, co doszło. No i tak. Tutaj jak widzicie 60 zabrudzona, ubyło trochę zboża z przyczepy, ponieważ troszkę siałem poza odcinkami. No już większość pól posiałem, tam rzepak, owiec i w ogóle. Tu doszła taka prasa z Sipmy. Jest sobie, bo jest po prostu, może się do czegoś przydać kiedyś. Znalazłem tam na żuleo, to wziąłem, bo mówię czemu by nie. Tak został tutaj zmieniony. Tutaj kombajn przyniosłem w ogóle z tamtego garażu, bo tu wygodniej ma sobie stać. Tu w ogóle wszystko teraz pod wiatku, tak jak widzicie, stoi sobie ładnie. Zmienił się ciągnik. 904 zmieniłem na 1204 i tak to jakoś ładnie wygląda. Tutaj widzicie już agregat upitolony z siewnikiem, ale teraz sobie stoi, bo już posiałem i tam jeszcze dzisiaj muszę uprawić jeszcze jedno pole pod buraki, stalerzować i dlatego dzisiaj sobie bierzemy Proximkę, bez dłuższego pitolenia jedziemy po talerzówkę i sobie dzisiaj potalerzujemy znowu Proximą. Mogłem wziąć Ursusa w sumie, ale Ursus by zagłuszał troszkę nas tutaj, a na niego przyjdzie jeszcze pora i tak w odcinkach, także no nowy nabytek to nie będę go przepalał, na dotarcie jest, wiecie. I dzisiaj taki no wieczorowa pora i jedziemy sobie porobić w polu, no nie. I ogólnie tak, teraz będę starał się tą osinę dawać w miarę regularnie, jak to zobaczymy, jak to z czasem będzie. I też będzie jedna lub dwie nowe serie, znaczy jedna na pewno będzie, już tam save'a przygotowałem dla was. Z mapki, którą może znacie, którą nie znacie ode mnie z kanału, a może nawet nie wiecie, o co chodzi, ja się możecie domyślać, o co chodzi, bo wspominałem mniej więcej coś na temat tych serii, co będą na mojej stronie na Facebooku, do której macie oczywiście link w opisie. Tak jak mówiłem, tam zrezygnowałem z zagranicznych sobie mapek. Zrezygnowałem właśnie sobie z zagranicznych mapek, ponieważ no nie mają dla mnie w ogóle klimatu, nie mają dla mnie takiego wzięcia jak te polskie, typu na przykład Osina, czy tam Wola Zabierzowska, na której sobie gram, no i sobie po prostu serię z nowych maszyn przeniosłem na jedną mapkę, dosyć wam może znana, a może nie. No i dobra, talerzujemy sobie, jak widzicie, Zetorek sobie radzi tu nie bez najmniejszych problemów.
Z talerzówką. Ogólnie talerzówka będzie chyba zmieniona w niedługim czasie lub ta mała będzie zmieniona po prostu, bo ta ciągana będzie później fajnie wyglądała z Ursusami od Karasia, tak myślę. No chyba, że coś jeszcze ciekawszego wyjdzie. Ogólnie tu wam pokażę, wyszło w ostatnim, na dniach wyszły dosyć takie fajne modziki. Wyszedł taki ładny 3-metrowy siewnik od Mata, Waderstada. Tutaj nie patrzcie na to, bo tu mam bardzo dużo tych modów. I coś miałem wam pokazać na temat talerzówki. O, tu wyszła taka ładniutka talerzóweczka, talerzówina, którą bym sobie zrobił w takim kolorku i by była bardzo, bardzo piękna, no nie? Tu ktoś mi oczywiście pisze, ale to nie wnikam. No ale to już bez dłuższego pitolenia sobie talerzujemy. Dzisiaj sobie troszkę pograłem na osinie, troszkę dosiałem, posiałem pól troszkę, jednakże no już prawie wszystkie są zasiane, ale jeszcze jednak nie wszystkie. Na zasiewy dalsze przyjdzie czas. <coughs> Kurwa, gdzieś tutaj się zakrztusiłem, że tak powiem. Na zasiewy dalsze przyjdzie czas. Na tym polu, może mnie owalicie, dlaczego tu brak i gdzie tu pryzmę zrobię. Właśnie taki jest myk, że tutaj pryzmy nie będzie robiona, pryzma nie będzie robiona, tylko po prostu buraki z tego pola będą wywożone na pryzmę na inne pole. No i zobaczymy w ogóle, jak tutaj sobie Holmer poradzi, czy tam coś. Zobaczymy, co przyjedzie w tym roku, co będzie kopało te buraki. No i w ogóle zobaczymy, czy się uda coś zrobić z tymi burakami. Ogólnie w następnym odcinku nie wiem, co będziemy robić jeszcze. Może siewy, może jeszcze tam słonecznik został na jednym polu do skoszenia, a może sobie ziemniaczki zasadzimy Ursusikiem. No ciężko powiedzieć. Tutaj naprawdę jest dużo do roboty, dużo do gadania i tym bardziej tego. Ogólnie w niedzielę dostaniecie, myślę, że ten odcinek z tej nowej serii, co tam właśnie o niej mówię w tym momencie, znaczy tam mówiłem na początku, teraz powtórzę. Nazwy serii jeszcze nie zdradzam, bo mówię, tylko będzie to na nowszych maszynach i na pewno nie na zagranicznej mapie. Chociaż na zagraniczną mapę dzisiaj na Discordzie u Mata, bo tak sobie przesiaduję, tam czasem jakieś zdjęcie wsiadam, to jest z moich widzów tam na Discordzie, to pozdrawiam. To tam właśnie podejrzewałem, że chłopaki sobie grają na jakiejś mapie, a Losek coś tam, to jest, nie wiem, coś taka, kurde, nie wiem, to jest taka mapa typowo PGR-owska z takich dawnych lat, dosyć fajna, niczym jak Śliwno. Klimacik ma fajny, tak mi sobie dzisiaj ją pobrałem, właśnie mam ją w modach i może coś na live'ach na niej pokombinujemy, jakbyście chcieli oczywiście, ale to jak już to tylko na live'ach, ale to nie wiem sam, bo tych map naprawdę mam sporo. Mam tutaj save'a z Osiny, mam save'a z Woli, takiego prywatnego. Może coś jakiegoś speed gaminga dla was nagram, bo chcę wrócić też z serią po polsku i No w ogóle chcę wrócić z serią po polsku, tą taką co miałem kiedyś tam w 13 w wakacje. A teraz chcę właśnie taką serię zrobić w 19 na Woli Zabierzowskiej, bo tam mam sobie fajnie gospodarstwo zmienione, zrobione. No takie speed gamingi by się też przydały od czasu do czasu. No i właśnie będzie ta nowa seria. No ja w tym mam save'a na wschodniej, ale na wschodniej miała być seria, ale tam nie mam, brakuje mi 2 czy 3 budynków jeszcze, żeby tam cokolwiek zrobić, no nie. Takie wstępne gospodarstwo się buduje, no nie. No i na live'ach tak myślałem, żeby na tym Alosegu pograć całym, no ale no tak nie wiem, teraz więcej czasu na tego farminga jest niby. No ale też chcę dla was coś nagrać innego, z jakiejś innej gry rolniczej na przykład, czy coś takiego, czy po prostu inny symulator po prostu, no bo ja tutaj jakiegoś Call of Duty czy coś nie będę nagrywał, tak? Chociaż zagrałem w te gry inne, typu Kot, Wiedźmin, nie tylko. Ale tam nie będę tego nagrywał, tak, bo to wiem, że to się nie obejrzy. Tak myślałem, żeby na dobry początek Euro Trucka wam jebnąć, czy coś takiego. Nie będę przeklinał, bo tu prawa mi autorskie YouTube i ograniczy zasięgi, tam chyba w drzewo przypindoliłem. Także dzieci, jak oglądacie, to przepraszam, ja nie przeklinam, jestem kulturalnym youtuberem. Znowu przyfasoliłem w drzewo. Także już w Proximie tu pogięty cały, tak że Arek mnie zajobie, bo mu Proximie pogiąłem. No i tak dzisiaj taka bardziej wieczorowa pora, mamy tutaj 17:31 w grze, w realu też widzicie chyba godzinę mamy 19:43, jak to nagrywam. No nagrywam to w ten dzień, kiedy te 3 odcinki z 13 wrzuciłem. Wiem, że tak się nie powinno wrzucać, że max 2 odcinki dziennie, ale no już nie chciałem tego ostatniego zostawiać i tam 3 minuty gadania było, to już mówię, wrzucę, kurde, jakoś to się może obejrzy, także no i zobaczymy. Także mówię, jeżeli chcecie z jakiejś innej gry zobaczyć coś, to piszcie, bo naprawdę teraz nie dość, że na farminga mam wielkie chęci nagranie, także i nagrywanie, także i również na inne gry. Tak myślę, że na początku wam może Eurotrucka wstawię albo Amerykańca. Tam widzę ostatnio, oglądam takiego youtubera, nie będę mówił nazwy, chociaż no mogę powiedzieć, oglądam sobie takiego youtubera Grzechu 40. I on tam sobie w Amerykańca gra i powiem wam, że Amerykaniec się dosyć ogląda, także no nie wiem, czy byście chcieli coś... O nie, ja wam muszę nagrać odcinek z mapy Matameta w Eurotrucku. To jest, kurde, co tam jest, to będzie miało milion wyświetleń normalnie, to jakbym nagrał dla was odcinek. No ale planuję z takich starszych gierek też coś nagrać, z takich innych gier rolniczych. Może z jakiegoś symulatora właśnie, może coś takiego, nie wiem, no nie będę nic zdradzał na razie, bo wszystko pewnie wyjdzie w praniu. Na razie to chociaż 2 odcinki z Osiny chcę wam wrzucić.
Jeden właśnie i za dwa z tej nowej serii. Zobaczcie, jak tam ona się przyjmie wam. I seria Farming Simulator, te Wieselbergi, Riesenbergi już zakończona jest totalnie. Już tam rzadko kiedy coś się będzie okazywało. No chyba że jakiś odcinek z mapy pobocznej jakiś. Tak jak będę sobie coś testował na danej mapce, czy coś tam będę wrzucał do tej playlisty. Po prostu odcinek, tak, no. No i powiem wam, że taka talerzówina i taki zetorek sobie dają radę. Znaczy wiem, że takim samym zestawem Arek talerzował u siebie na odcinku z Osiny też, tylko chyba na tamtych polach, z tego co pamiętam, w wakacjach. Czy to nie było już wakacje, czy to było już w roku szkolnym, już nie pamiętam, także jak Arek ogląda, to pozdrawiamy Arka, który tam wrócił z regularnością nagrywania i to bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę, bo jest co oglądać praktycznie, jak i z mojej ulubionej mapy, jaką jest właśnie Osina, tak i z innych map. No i ja też tak się właśnie chcę za to nagrywanie też w końcu zabrać. No już po feriach, mówię, w ferii miałem taki zapindol, że oj, lepiej nie mówić. Lepiej nie mówić. No i teraz te odcinki tak bardziej będę starał się nagrywać, nawet no w roku szkolnym, no wiem, że to ostatnia klasa, teraz jestem niby i trzeba do egzaminu zawodowego się szykować, no ale no jakoś tak się tym bardzo nie przejmuję, bo <laughs> zdawalność z tego co nam mówili jest zerowa, także nawet jak nie znam, to poprawka będzie, także no, ale bardzo wolałbym to zdać i mieć to z głowy, no nie. Także żeby później się nie ciągać po poprawkach jakichś, także wiecie, no. Ale tak mówię, tak będę starał się dla was ponagrywać jakoś, chociaż taki miesiąc, żeby było bez przerwy żadnej, bo te przerwy też nie są wskazane, tak jak to większość youtuberów mówi, ale no czasami muszą być, no niestety, jak się czasu nie ma czy coś, to przerwa jest potrzebna niestety. Także no tak jak mówię, ja ferii miałem taki zapindol, że o, w tamtą sobotę miałem siąść dla was ponagrywać, to do roboty żem polazł, no. I poszedłem do roboty, wróciłem, późno było <laughs> jeszcze tak trochę, no wiecie, jak to przy sobocie. No i tego, i nie nagrałem nic. Także no, a jeszcze sprawdzanie dla was nagram, pewnie na poniedziałek sprawdzanie dostaniecie. W poniedziałek, no nie ma też ciekawych jakichś map do sprawdzania polskich, ale coś tam będę kminił. Dobra, wyskoczymy chyba sobie jakieś nowe zdjęcie zrobimy na Facebooka, poczekajcie.
Nie wiem, czy takie coś. Czy taka miniaturka wam się podobać będzie. Ja teraz te miniaturki staram się bardziej robić takie z precyzją. Print screen. No nie wiem, tak sobie... O, to by było ładne nawet, ale... Tak jeszcze z drugiej strony zajedziemy, spróbujemy coś podziałać. W sumie to pole to szybko idzie. No i tutaj mówię, będą buraki. Ale powiem wam, że jak nie ma tego wielkiego pola numer 23, znaczy wielkiego, no kiedyś na pewno tam wróci, bo w planach jeszcze jest zakup pola do 50, także no... No po prostu będzie na czym grać znowu, no nie wiem, tylko że ja głównie na singlu gram, czasem mi tu Piotr pomoże, czy tam ktoś, ale tak to głównie się gra na singlu. Także musicie wszystkie niedociągi z mojej strony mi wybaczyć. Dobra, tak sobie ładnie nakręciłem. Osina to jednak osina. W ogóle jakiś tam jedna osoba mi się zapytała, ile ja mogę grać na osinie. Tyle, jak ja mogę tyle na osinie grać? Na jednym save'ie ponad 50 godzin w 19, na tym mam koło 40 już, żeby was nie skłamać, no 39 dokładnie. No jak mogę grać na osinie? No kurczę, no w 17 była seria z osiny, ale tam takiego przekonania do tej serii nie miałem. Zacząłem ją nagrywać w marcu jeszcze na V2, pamiętam, Osinie. Później wyszła ta V3, nie miałem takiego przekonania do Osiny w ogóle, bo mi za duże pola i w ogóle, ale powiem wam w 19, jak pierwsze zdjęcia z tej mapy zobaczyłem, jak pierwsza wersja wyszła, jak zaczęło się save'a robić, jak wybiło się te 50 godzin jakoś po 3-4 miesiącach. Mówię wam, ja we wrześniu jak się dowiedziałem, że będzie, w październiku się dowiedziałem, że będzie update do Osiny i że trzeba będzie od nowa save'a robić, to ja nie grałem po prostu na Osinie. No bo jaki był sens grania, skoro trzeba byłoby save'a od nowa robić, tak? <laughs> Także no wiecie, no. I tak czekałem na ten update jeszcze w międzyczasie, zanim update wyszedł, bo update został wysłany w listopadzie bodajże, czy tam w październiku. W listopadzie nie wyszedł. Ja kompa na początku grudnia oddałem do renowacji, do wymiany karty i... No praktycznie trzeba, zmieniałem kartę, obudowę i dysk SSD wsadzałem, bo do starej obudowy by się karta niestety nie zmieściła. Ale wszystko dowiecie się w innym odcinku. Jest nagrany ten odcinek, ale to jest zły odcinek, czuję, że za to, co się tam działo na tym odcinku, nie wiem, czy go w ogóle opublikuję, to nałożą mi jakieś, kurde, zaraz artefakty. Także sam nie wiem, czy to będzie pokazane, ten odcinek. No, tam trochę było tych rzeczy nie takich jak potrzeba. I nie chcę, żeby YouTube mi zdjęło albo nałożyło, że nie jest przeznaczone dla dzieci. O, to jest ładna miniaturka.
Czekajcie, bo ja tak sobie pochodzę, pokrążę i w ogóle. W ogóle myślałem, żeby coś z piórem nie nagrać, ale kurde, mam to 19, to tak z piórem, no mówię, ale taki plan jest, żeby ponagrywać coś innego. Żeby nagrać na pewno Eurotracka, Eurotracka się na pewno nagra. Może jakiegoś CS-a się nagra. Ale to w CS-ie muszę rangę bić. Ja w tego CS-a tak dużo jednak nie gram, chociaż że kałacha wbiłem na skrzydłowym, to może coś bije jakiegoś większego na ogólnych turniejach, ale co ja będę mówił o CS-ie, tak samo nie będę mówił, że w PUBG gram albo w WOTA, bo zaraz lincz by był. Chociaż że WOT jest fajną grą, tak, że tam trzeba się naprawdę skupić, tam o fragi nie chodzi, tak, że tam bardziej o doświadczenie chodzi, bo tam wiadomo, im więcej doświadczenia, tym lepsze czołgi, tak. No tylko wiadomo, premium i te sprawy, jak się premium nie ma, to tak trochę średnio jest. No ale no cóż. Ogólnie chyba mam już nawet pomysł na odcinek ze sprawdzania, ale to mówię, raczej sprawdzanie w poniedziałek, chyba że w niedzielę wam dam dwa odcinki. Rano wam dam sprawdzanie, bo tak przyjmuje się, że w niedzielę powinno być to u mnie sprawdzanie tych polskich map. W niedzielę, bo to się najbardziej w niedzielę oglądało. Pierwszy odcinek, który się w 15 jeszcze ukazał, był w niedzielę. No i tak to chyba raczej wam zrobię, że dam rano sprawdzanie, po południu, tak jakoś koło 14. No przed samą szkołą praktycznie, znaczy ja dopiero w środę idę do szkoły, także w końcu w sumie idę do szkoły, tak, jej. Bo ten tydzień byłem jeszcze w domu po feriach niestety. Tak wyszło. Ogólnie 12 grudnia w domu jestem, także no widzicie, jak to fajnie jest, znaczy nie fajnie, no tyle powiem wam, że nie fajnie, przez ten okres co w domu się przesiedziałem. No a też dosyć długa przerwa była, bo myśmy mieli od razu po świętach prawie ferie, od razu ferie, tak praktycznie. No ale trzeba korzystać, jak można, to i się korzysta, tak, ale mówię, cały czas zapindol i te sprawy, tak. Wczoraj u lekarza byłem się kurwa nasiedziałem. Tyle, kurde, od 13, kurde, dopiero o 17 weszłem, no. Masakra, no nie. Także no takie to widzicie, takie to buty są. I jadymy sobie pomału. I kończymy to pole, wam powiem. 18 minuta odcinka.
Ogólnie z siewu wam chciałem odcinek zrobić z Zetorkiem właśnie i Kvernelandem, który stoi tam w stodole, tam tej drugiej, drewnianej. Tam go sobie wpierniczyłem, bo mówię, czemu by nie. No ale już chyba raczej nie będę, bo już te małe kawałki pozasiewałem. W jęczmieniu tylko zostały te większe, także no głównie na siewach John Deere'ka zobaczycie, no chyba, że sobie weźmiemy Ursusa, bo teraz tak będziemy bezuprawowo siewnego siać, także no będzie lżej na pewno. Bo już wszystko to, co bezorkowo miało być robione, jest porobione. A zresztą tutaj wam zaraz pokażę, jakie fajne pole pod ziemniaczki sobie zrobiłem. Tu sobie zajedziemy, bo mamy jeszcze troszkę czasu odcinka, bo już niby już wracam, ale tego. Tu będzie kukurydza zasiana, także no nie przejmujcie się. Tutaj dwa pola kukurydzy będzie w tym sektorze. Tu sobie nic nie jest zasiane. Tu jest rzepak posiany ogółem. Tu jest Giants FM, to już pokazywałem. Ładnie się świeci to radio. No ale no cóż, dobra, tu sobie wyjadę. I jedziemy kitę, znaczy nie kitę, bo tu zaraz mam skręcić, bo wam chcę pokazać takie pole fajne, co sobie zrobiłem za o te federy, jak kierunkowskaz włączam. Na ziemniaki sobie zrobiłem takie pole i doprawiłem je 60. Ogólnie tym Ursusem orałem właśnie tutaj dużym. I tutaj takie, o, takie właśnie poletko sobie zrobiłem pod ziemniaczki. Tutaj taki troszkę przejazd, bo wiadomo, żeby jakoś wszczep stanąć czy coś później i żeby to jakoś tak kręcać. No i to ładnie to wygląda, bo tu jest ten kurnik właśnie, który sobie dodałem, postawiłem i no dosyć dużo ilości osób na grupach podoba się mój save na Osinie. Tu sobie mogę nakręcić w sumie, bo tu ja to doprawione jest tylko przygotowane pod zasadzenie. Dużo osób, jeszcze raz, dużej ilości osób na grupach podoba się mój save właśnie na Osinie i dużo osób się pytało, czy save'a nie podeślę, ale no ja nie jestem skory podsyłania save'u, bo to trzeba mapę podsyłać i w ogóle. No jedyne osoby, które save'a dostały, to Piotr, bo on mody brał ode mnie, to prywatnie ona osoba, czyli tutaj ode mnie z grona. No a i save'a dostały osoby z grupy tam od Bizonka, który pozdrawiam serdecznie na Facebooku, bo no chłopi sobie zaufani, umieli sobie mapę przerobić, tam sobie niektórzy dostosowali tego save'a pod siebie, tak jak trzeba i znaczy dla mnie to ja zawsze mówiłem, że ja tam fanu nie mam. Niektórzy mają fan grać na czyimś save'ie, a to tak w 13 miałem, że dużo grałem na save'ach na przykład Titusa, czy tam innych osób, a tak tutaj takiego fanu nie ma. O się talerzówka pozdzierała, trzeba ją będzie nasmarować na zimę.
Umyjemy i Zetora. Tutaj Zetor też się zresztą w środku przez pierwszy sezon nam zdzierał i się pozdzierał. Czekajcie, bo ja bym tak ładnie sobie to talerzówką gdzieś tu wjechał, ale ona się tu nie zmieści. Ale tak tam widły lewo, które będą sprzedane najprawdopodobniej. Ogólnie jeszcze miałem drugą kosiarkę kupić, ale wyszła taka na modhubie niby pseudorotacyjna, to jak wam pobrałem. Jak ją pobrałem, to w sumie możemy sobie ją przetestować jeszcze tak. A czemu by nie? Czemu by nie? Dobra, tu sobie tylko odjedziemy Zetorem i weźmiemy sobie Ursusa, to przetestujemy tą kosiarkę, wam pokażę, co się z nią dzieje. To jest taka, no niby pseudorotacyjna, ale no, ja się nie wypowiadam na temat tej kosiarki. Czekajcie, to w kosiarkach jest, tak? Mam tu dużo tych rzeczy, ale to takich tylko, widzicie, tu już jest jeden, co mnie zastanawiało, czego tak talerze są zakryte. No niby talerze są tak pozakrywane te talerze w oryginale, ale no taka pikseloza jest, no nie, nawet bez shaderów wam to pokażę, że to pikseloza jest, no nie, taki cień brzydki wciul. Nawet tego nie będę kupował, tylko sobie wypożyczę. I nie uwierzycie, że ten ciągnik nie ma z tym mocy, no nie, że ten Ursusik nie ma z tym mocy. No ale taka prawda, nie ma z tym w ogóle, nie chce z tym ruszyć. Nie wiem, czy 7745 by sobie dał radę z tą kosiarką, no, no nie ruszycie, no nie. Niby jest dobra, ale no kurczę, no. I musiałbym ją, żeby ją kupić na jakąś w ogóle serię, to bym musiał ją przerobić tak, żeby ciągniki miały odpowiedni zakres mocy do siebie, tak? A tak to trochę ciężko tak zrobić, takie bajery porobić i smery bajery. Także no pojedziemy sobie, to przetestujemy tylko jeszcze i będziemy kończyć. A tu widzicie, o, tu już nowy nabytek jeszcze, który leży nieodebrany. Tu Zilgera takiego kupiłem do kukurydzy i słonecznika i trochę jeszcze nasion moich jest. No widzicie, kosiarka jak kosiarka, no nie? Rozkłada się też jak kosiarka w miarę. No i zaczyna się to, że włączamy. No i 35-12 stanów. Nie ma siły, a opuśćmy ją. To już w ogóle nie pojedzie. Rzekomo 60 sobie z nią radzi. Ale ile w tym prawdy, to ja nie wiem. Dobra, czekajcie. Naprawimy sobie Zetora, bo widzę, że jest dużo, to coś tu sobie ponaprawiać możemy? Nie, bo tak tu dużo rzeczy nie jest w ogóle zużytych, także no. Jeszcze mętlik mam do sadzarki, jak wyjdzie sadzarka drivera, to na pewno ją tutaj kupię, także no. On tu już się chyba pomału wyciera pewien znak na Ursusie, ale na kierownicy, ale już nie będę zdradzał jak. Trochę nim porobimy.
35, 12, 20, 35, 12, kurwa, można MF-a 255 zrobić. No to wszystko jest takie samo jak w MF-ie, także u mnie w Fergusonie tak samo to wszystko chodzi. Ten sam dźwięk nawet jest silnika, no nie, bo to jest silnik 3P. O kurwa, tutaj ten gruz cyganowski trzeba uważać. Oj, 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 krajzegę bym przypindolił. No i dobra. A, tutaj wam pokażę, co się jeszcze zmieniło na Osinie. Doszła taka inna wiata, taka lepsza niż tamta, taka bardziej z zadaszeniem, ładniejsza, no nie? Także no jest taka prima sortowa. No i dobra, myślę, że w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Także będziemy sobie kończyć. Dzisiaj potalerzowaliśmy na koniec. Przetestowaliśmy pseudo z kosiarkę. Znaczy nie pseudo, ona jest dobra, tylko że do poprawy pewnie jakiś update tam od HB jej będzie. No i co? W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to oczywiście łapkę w górę zostawcie. No i zapraszam was na kolejny odcinek już w niedzielę, nawet dwa, bo będzie raczej dwa ze sprawdzania i z tej nowej serii. Tutaj na tle Zetorka się z wami pożegnam. No i inne gry też czekają, inne symulatory, inne wyzwania na mnie, czyli na przykład Euro Truck. No ale już dłużej nie przedłużam, bo to już 30 minut, także no na tle Zetorka, do następnego, trzymajcie się, cześć.